Dobra, i zmienione. Bardziej jesienny klimat. A my tu jesiennie też mamy. Marek właśnie jak zwykle sprząta.
Nie, Marek nie sprząta, Marek tylko opróżnia kosze na śmieci.
Robi porządki. Tak, tu udokumentujmy.
Bo wiecie co, jakoś jeszcze nie mamy automatyzacji.
Segregacja jest.
Aby się przydała, nie?
No, czasami tak.
Każdemu w domu.
No właśnie. Także sprzątamy i wiecie co? O, to jest właśnie, jak to mówią? Szafka wstydu i tak dalej, no.
Ale u nas to nie jest szafka wstydu, ci powiem.
Ale u nas tak, powiem wam, że ja dosyć często tu w ogóle robię porządki. No przyznam się szczerze, tam już trzeba znowu odkurzyć. Jak to ze śmieciami jest, zawsze coś gdzieś.
Ale worków nie ma.
Są tutaj.
Ale to jest zielone jeszcze.
To chyba w łazience. Jak to zazwyczaj bywa, <laughs> coś tam gdzieś wleci nie tam, gdzie trzeba.
Nie, bo te pojemniki na plastik są bardzo takie małe, jakieś malutkie. No ten jest trochę większy. A w starym mieszkaniu mieliśmy taki potężny kosz, że tam nic nie przylatywało.
I tu wam powiem tak, bardzo fajny mamy, że tak powiem, patencik na rzeczy, na papier, segregację papieru.
Papier.
Może się z wami przywitam też, by wypadało, nie? Także witam się serdecznie z wami. Na papier zawsze mamy, odkładamy sobie takie torby, wiecie, papierowe, jak tam czasami z zakupów spożywczych czy innych. Także odkładamy sobie to do szafki obok i wtedy właśnie wkładamy nie worek foliowy do segregacji papieru, tylko właśnie taką torbę papierową. I tak się to dzieje. Pokażę wam jeszcze tak, przybył nam wrzos, bo ostatnio pisaliście, że niektórzy też nie wierzą w to, że jak się przyniesie wrzos do domu, to jest pech, bo to jest zabobon. Ale powiem wam tak, mamy dwa wrzosy aktualnie. Czyli taki, to jest wrzosiec, tak to ten kupiłam w Kauflandzie. W Kauflandzie, a zaraz wam pokażę ten, który kupiłam w Ikei. Wygląda tak. Powiem wam, że dla mnie naturalniejszym, takim, który bym na pewno spotkała w lesie, jest ten. Tamten jest takim dla mnie...
O nie, nie, to cię muszę, Marzenko.
Tak? <laughs>
Jest nerwowo, ale cię muszę ten...
Dlaczego nerwowo? Ja tam nie jestem nerwowa.
Nie no, żartuję, bo jest rano. Znaczy dla mnie jest wcześnie rano, bo jest 11:35, dobra.
O matko.
Słuchajcie, jak jeździłem jeszcze na praktyki na studiach będąc, jeździliśmy do Bornego Sulinowa, tam były tak zwane wrzosowiska, to tam też takie wrzosy rosły, ale to nie rosło, wiecie, jakieś pęki czy coś tam, tylko po prostu całe, o, George gdzieś pojechał, całe, słuchajcie, takie połacie tego wrzosu i to też taki ładny wrzos tam wtedy rósł, ale efekt był niesamowity, do tego słoneczna pogoda, gdzieś tam w tle jakieś drzewka, o.
To były całe dywany. No ja wam powiem, on jest, no jeżeli chodzi o wizualny efekt, jest piękny. On nawet, słuchajcie, w donicy, ja wam tak pokażę, on ma tutaj jakby, ja mam wrażenie, że on był wycięty z mchem, z fragmentem ziemi i włożony do tej osłonki, do doniczki.
On ładnie w kamerze wygląda.
No i pięknie wygląda, jest taki wilgotny nawet bym powiedziała, taki no naprawdę bogaty, ale no nie wiem, może wy mi napiszecie, bo dla mnie to jest bardziej taka jakby, wiesz, no
To jest taki dekoracyjny chyba, znaczy się nie wiem, bo to tak rośnie, słuchajcie.
w jakiejś szklarni na przykład, ale ja się na pewno mylę.
W ogóle jak się patrzy w sklepach, to znaczy takich budowlanych czy gdzieś, to wrzosów jest po prostu mnóstwo różnych odmian. Są całe zielone, ale wrzos jest o tyle fajny, ja pamiętam, jak jeszcze w szkole pracowałem, to zawsze kupowałem sobie wrzos, no ale wiecie, trzeba to podlewać, ale się zapominało, więc jak tego nie będziecie podlewać, to on tak zostanie. <laughs> I to jest fajne.
No on ususzy się, nie?
Jedynie jak się go potem tak delikatnie czepnie, to on się zacznie sypać.
I delikatnie się będzie sypał.
Ale kolor nic mu się nie zmieni, także to jest fajne we wrzosie.
Także wam pokażę tak z perspektywy, może no tam ten i ten, no ale w sumie ładne wrażenie.
Ale tu jeszcze trzeba to przesunąć.
Dobra, nieważne, no to jest, słuchajcie, życie, nie?
Ale popatrzcie, jaka dekoracja wykonana przez Marzenkę.
No dekoracja, no nie przeze mnie, bo to Michasia wyciągnęła ten świecę.
Dyńka. Tak, Michasia robiła. Ale jeszcze jedna dyńka jest, nie?
Dobra, jeszcze będzie, ale a propos kwiatów, to wam pokażę, co <laughs> przyniosłam do domu. <laughs> Ustawiłam w rogu skrzydło kwiat, tę całą donicę i powiem wam tak, że chyba już jest za zimno. Na zewnątrz 15 stopni
No a wieczorem może z 10 albo mniej nawet.
wieczorem i zauważyłam, że on zaczynają mu czernieć listki. Prawdopodobnie już chyba nie ta temperatura. No i stwierdziłam ostatni moment, żeby chyba uratować skrzydło kwiat i przyniosłam go do domu. Muszę podreperować go, chyba kupię jakąś odżywkę. Tutaj muszę poprzeglądać. Nie wiem, może on jest za bardzo zbity też. Dobra, także na razie skrzydłokwiat. A propos reszty, o, tu suszą się buty. No, to resztę też będę musiała już zaadoptować i przenieść do domu. Na pewno palma, bo to nie przetrwa zimę na balkonie i cała reszta również przenieść tutaj.
Pamiętasz na stare mieszkanie, jak mieliśmy bluszcz na ścianie tam w kuchni? To słuchajcie, miesiąc czasu i było po bluszczu. Nie było światła. Czy on jest może bardziej odporny na temperaturę, co na brak światła już nie jest taki odporny. Chyba jak wszystkie kwiatki, nie?
No tak, a teraz wam pokażę coś obrzydliwego.
Co?
Jesteście gotowi? Coś bardzo obrzydliwego.
Dawaj kamerę na mnie, no. Dawaj.
Nie, <laughs> nie.
Nie ma, jesteś bardziej obrzydliwego?
Pokażę wam coś, co jest bardzo obrzydliwie wygląda, aczkolwiek trochę spełnia swoje funkcje. Myślę, że... A to też dzięki wam, bo daliście nam...
Daj ci pomogę, bo nie wiem co...
Nie! Daliście nam
A, już wiem co.
przykłady. Chodź tutaj, Mareczku, bo ja tego nie wezmę do ręki.
O matko, słuchajcie, no jak to wygląda? To wygląda jak kisiel.
No kisiel z muchami.
A tu są te nasze muszki owocówki i one, słuchajcie, znikły.
One już tam, wiecie, zostały zmumifikowane.
W tym, to jest taka mieszanka płynu do naczyń i octu. Tak pisaliście też w komentarzach, że to działa i faktycznie powiem wam, że działa, aczkolwiek ja nie wiem, czy to nie jest jakiś sezon, teraz już się zrobiło chłodniej i one chyba już kaput, ale zobaczymy.
Pół na pół, no. O, jedna się jakoś uratowała. Wszędzie są. Nie! Słuchajcie, ja właśnie marzenie mówię, teraz jest sezon, kiedy owoce i wszystko dojrzewa, przejrzewa już bardziej.
Nie?
I one się pojawiają masowo. Byliśmy ostatnio przecież w tej pijalni czekolady i też jak podali nam mus taki z malin, od razu coś, co się pojawiło, owocówki, nie wiem.
No nie, że chmara, ale wiecie, dwie, trzy, no.
No ale się pojawiły, a ich nie było, zanim to było podane.
Także no, jest sporo tego.
O, tu sobie jedna lata.
Mamy na to taką metodę, ale jest ona mało estetyczna. Ja to czasami robię tak.
Ale ci powiem, to z tej odległości wygląda bardzo ładnie.
Wygląda jakby jakiś deserek, prawda, malinowy.
Tak.
Dobra, nieważne, także tym się witamy, no i jedziemy dalej.
A, słuchajcie, jeszcze kwestia lustra w łazience. Tyś w ogóle mówiła o tym lustrze?
A weź, no mówiłam już o lustrze, że czekamy i czekamy, że się przedłuża.
No. Tak, wczoraj nam pan napisał, że pracownik jest chory i niestety będzie to przesunięte. I popatrzcie, tu taka dziwna sytuacja. Ja tam akurat nie mam o to pretensji, Marzena ma tym razem większe tam nerwy niż ja, a ja mam akurat mniejsze, bo wiecie, ja już się przyzwyczaiłem do tego, że w łazience nie ma lustra, może nawet lepiej, bo wiecie, jak wyjdziecie z kąpieli, to jest pięknie, jak lustro będzie, to już nie będzie tak miło.
Tak.
<laughs> Ale nie, wracając do tematu, popatrzcie. Jak pan tu był na pomiarze, to mówił, że... Ja się pytam go, ile to będzie trwało, jak przyjdzie zamontuje lustro? O, tak z tydzień. No mija miesiąc. Także widzicie, tak teraz jest takie czasy, że coś zamówicie na coś, niby to już ma być, tak lustro już niby jest na jego tam warsztacie.
Niby jest już towar.
Niby coś ma być już za tydzień, dwa, a nagle się okazuje, że coś się posypie, gdzieś tam coś, no i potem przeradza się to w miesiące, także taka sytuacja dziwna. Ale spoko, ja tam akurat na lustro nie narzekam, na brak lustra. No Marzena gorzej, Marzena w ogóle ciągle myśli, co z tym przedpokojem.
No tak, mamy się wybrać, nie? Mamy się wybrać, powiem wam, do takiego showroomu, w którym są tapety. I taka tapeta, no właśnie coś, jakaś grafika, jakiś ala mural, coś takiego. Mnie by się tu podobało, ale
Tylko wiesz, tu jeszcze musi być tak, że to musi być rozmiarowo tak proporcjonalne do tej ściany.
Tak. Natomiast jeżeli chodzi o przedpokój, no to to jest dla mnie głębszy temat i zobaczcie, tam jeszcze brakuje mi lustra, ale na razie po prostu to lustro ani nie pasuje mi tam, ani nie wiem jak, ani gdzie, ani co. I faktycznie może skończę na takim lustrze, wiecie, rozkładanym w sypialni. I ja wam jeszcze powiem, zwrócę uwagę na to, że my tu już mieszkamy pół roku dobre.
I zobaczcie, weszliśmy do mieszkania, które tak naprawdę nie było wykończone na tip-top.
Nie, no było w 95% wykończone.
No mówię, że nie było na tip-top.
A.
I te braki, które były, jak żeśmy tu weszli i zaczęliśmy mieszkać, one nadal są.
Bo my żyjemy z nimi.
Łazienka, a dalej pojawiają się jakby ubytki. No już pomijam fakt królika, który tutaj urąbał mi kawał ściany. Natomiast no pojawiają się, no jak się mieszka, to się używa i to się zużywa. I pewne rzeczy też, no widać, że dalej są niedoróbki, które były, zostały. W sypialni mnie bardzo, bardzo na mnie to działa.
Co?
Taki pas, który miał być właśnie grafitowy, a jest biały, niedomalowany taki.
Ale tam są dwie, to jak już idziemy w dwa są takie miejsca.
No to jeszcze jedno, dobra. Także powiem wam tak, jeżeli, ja nie wiem, ja przynajmniej tego tak doświadczam, jeżeli czegoś się nie wykończy i wejdziesz mieszkać, to po prostu albo będziesz żył w wiecznym remoncie, albo będziesz żył w wiecznie niedokończonym czymś, a reszta rzeczy będzie się znowu psuła. No i tak.
No widzicie, i tak to się robi nerwowo w niedzielę. Ale na całe szczęście to jest naturalny proces i ludzie tak żyją, wszyscy praktycznie, bo wszyscy wszystko zużywają, to nie jest tak, bo byśmy musieli żyć w muzeum. Na zasadzie że takiego muzeum z PRL-u, gdzie pani wstała i powiedziała, nie dotykać, tylko patrzeć. No. Stół też się porąbał wtedy przez tą lampę. O proszę, jakie wgniecenia tu są.
No, ale to on już zostanie taki, nie?
Tu są jakieś takie wkłucia jeszcze, no. Znaczy wkłucia, dziwne określenie. Także wiecie, no pojawiają się listewki, gdzieś tam się, nie wiem, czy to George'uś, czy to odkurzacz jeżdżący se przydłubał. No póki co jeszcze większość rzeczy jest, że tak powiem, przy przedmiotów bez większych zniszczeń, aczkolwiek lodówka, jak ja ostatnio zauważyłem, tu jest urąbana od tej szafki w tym miejscu, tu gdzieś też się coś wgniotło, także no to jest takie naturalne, bym powiedział. O, tu też, popatrzcie. Tu się ktoś wkładając kubek stuknął, no i się szyba lekko przytłukła, także takie sytuacje się zdarzają, aczkolwiek powiem wam, że to też jest chyba, Marzena, kwestia materiałów. Nie sądzisz? A Marzena teraz królika, słuchajcie, próbuje nakłonić. O, no, George, George, no idziesz do klatki, no. Hopsaj, hopsaj. No, ładnie. O, widzicie? I o, jest nerw, jest nerw. George jak tupie, to jest od razu nerw. No do klateni. Bardzo pięknie. No dzisiaj, no dobra, tam tupnie już po wszystkim. Wszedł, już można otworzyć drzwi. Także słuchajcie, ja wam powiem, George to jest taki cwaniak, a niestety my go teraz musimy 2 razy dziennie łapać. To są takie łapanki, bo tak, musi dostać najpierw probiotyk, a potem musi dostać lekarstwa. To jest w przeciągu 3 godzin. I ten cwaniak to jest taki agent, że wystarczy, że się podchodzi w odpowiednich godzinach do podklatkę, a jak on tam jest, to od razu idzie do domku. Więc wtedy Michaśka ma misję specjalną i musi Kartonik zakładać, żeby tam mu zablokować wejście do domku. A wracając do tych nieszczęsnych pasków, to Marzenka mówi właśnie o tym. O, taki paseczek został. Bo tu by się musiało kończyć pierwotnie, a tyle do. Także tu trzeba będzie kiedyś... Ale ja myślę, że to, słuchajcie, będzie okazja, żeby przemalować pokój. Co ty, Marzenko, o tym sądzisz?
Tak,
Ty, a wiesz co, ja już w ogóle myślałem, żeby tu też dać kiedyś na tą ścianę tapetę taką jakąś, ale nie jakby to wyglądało.
dobra, to już jest melodia przyszłości. Na razie się zbieram.
Tak? A wracając, że ja sobie uważam, że to jest wszystko kwestia jakości materiałów. Bo zobacz, na przykład granitowy blat, z nim się nic nie dzieje.
No tak. Ale wiesz, no tu granitu nie da mnie.
No, tutaj taka pamiąteczka, ale ja to naprawię, spoko.
Nie, ja myślę, że tu to coś więcej. Dobra, chodźcie, idziemy.
Kończymy ten wywód. Przyszedł czas na kawę. Oczywiście wcześniej już było zrobione espresso, czyli żeby było na podwójnym. Ja wam pokażę, kupiłem ci taką czekoladę. Czekolada biała. Nie wiem czemu, ale ja ostatnio mam facę na białą czekoladę, bo ona jest taka mega słodka, ja lubię słodkie, także takie cudo. A ja wam coś pokażę. Marzena, o właśnie, ona widzicie w akcji, ona nawet nie wie, że ją teraz nagrywam, nie? Będzie miała schiza prawdopodobnie. Marzena przyniosła już do mieszkania nasze, nie wiem, palmy i skrzydło kwiaty. No, powiem wam, że one się trochę sprawdały w porównaniu z tym, co było w Ikei, ale i tak są jakieś takie średnie. A palma, no nie wiem, nie będę oceniał tej palmy, widać, że było zimno, bo aż się tutaj zrosiła na mrosa. O, a Marzenka, proszę, idziemy do niej. Jakie tu są porządki na tym balkonie, matko. Miotły, odkurzacz. Co tu się dzieje, Marzena? Je, gdzie moje truskaweczki?
Nie, one już, wiesz co, były naprawdę brzydkie i wiesz co stwierdziłam? Mam pomysła.
No.
Kupię takie, są takie niskie, wiesz, takie iglaczki i ja sobie tutaj zrobię taki wsad iglaczkowy. Tutaj może też.
Ale czy te iglaczki ci przetrwają zimę?
No to są na zimę, a jak tutaj, wiesz, jak są te...
No dobra, ale wiesz jaka jest różnica? Że jak jest grunt, słuchajcie, jak te roślinki są w gruncie, to te korzenie są głęboko w ziemi.
No.
A tu jest ten problem, że jak jest mróz dookoła, to ten mróz atakuje też przez tą donicę.
Zaryzykuję, to będzie eksperyment tegoroczny i nie chcę, żeby to było takie, wiecie, puste te doniczki. To nie podoba mi się.
Ale ja myślałem, że tu można zrobić taką, kupić takie, wiesz, tak powbijać takie igiełki, jak się robiło na Wszystkich Świętych zawsze. Słuchajcie, ja wam pokażę. To są najlepsze kwiatki, znaczy kwiatki, roślinki sztuczne, prima sorti, kalafon.
Tak, sztuczny plastik.
Zobaczcie, jakie one są świeże. Co prawda są przykurzone, zbrudzone, ale to jest rewelacyjne. Chociaż nie, no ja osobiście lubię naturalne.
Rośliny, ale powiem szczerze, że o rośliny trzeba niestety dbać. Jak się gdzieś wyjeżdża, jak się, nie wiem, zapomni, są upały, no to potem z tym robi cyrk, nie? A to, słuchajcie, macie gwarancję, że jest super, no.
No tak, dlatego my mamy takie piękne, zobaczcie, rośliny dzięki babci Basi. Ona je zawsze podlewa.
Nie no, dzięki tobie też, ty, ale chwila. A przepraszam, gdzie te pójdą?
No co? Spoko. No na pewno bluszcz muszę, wiesz...
To domu.
Tak, to on musi trafić do domu.
Za chwilę ci spadnie.
Nie, nie spadnie. I na pewno ten też musi trafić do domu. On jest tak piękny. Ten.
A te małe też są od Michasi na parapecik.
No na parapecik, no.
I słuchajcie, ja właśnie tego nie cierpię. Ja nie cierpię, jak jest na parapetach wystawa kwiatów. Po prostu tego nie cierpię.
Wystawa kwiatów. To znaczy ja wam też powiem.
No ale... O, proszę, widzicie ją tam? Ty, ona nas zamkła. Teraz.
Aha, to dlatego jest taka Happy New Year.
A.
Dobra, ja wam powiem, ja lubię też, ja nie lubię takiej drobnicy. Ja lubię na przykład mieć 4 fajne, duże kwiaty, ale wiecie jakie?
Widać. Cztery ładne, duże.
Takie, które mi nie padają, wiecie, którym nie obsychają liście i tak dalej.
No to tylko ten gatunek tam.
Usychają, no.
Sturnus pospolitus.
Dobra, czyszczę to i idziemy dalej. Także, no, zmieniam balkon na jesienny klimat.
Ale wiesz, czego tu brakuje? Brakuje dynie, wrzos.
Czego?
A może wrzosy by tu posadzić?
Ale nie, ja bym właśnie chciała, wiesz, takie właśnie, takie iglakowe, malutkie i one by były na zimę, wiesz, jak śnieżek na pluszy.
No wiem, ale takie... Można spróbować. Ale to są ile? 3 na każdą donicę trzeba było kupić chyba, nie?
O, więcej chyba.
Ale to jakie ty chcesz małe kupić je? Nie, no takie 3.
No, wiesz co, no takie średniej wielkości są takie.
No ja takie bym myślał już, to 3 takie po prostu. O, nawet 2 może, jak takie szersze.
Nie, 3, 3, 3. I tam ze dwa do tego małego, gdzie były ogórtasy.
Tam bym chyba nie dawał, bo tu jeszcze może przetrwać zimę, bo to jest trochę izolowane jakby nie było, a tam już nie przetrwa.
Nie?
Tam zostawić i na jej wiosnę się coś posadzi.
Jak zwykle Marek ma swoją koncepcję, nie?
Dobra, jest dobrze. A popatrzcie, jak to ładnie przetrwało wszystkie deszcze, nic
I grady.
się z tym drewnem nie dzieje, nawet tu, gdzie były te zarysowania, nic nie puchnie, także naprawdę drzewo bardzo dobrej jakości.
I najważniejsze.
Dobra, niech nas księżniczka wpuści.
Księżniczko, proszę nas puścić. Muszę sobie jeszcze kupić takie rękawice, bo nie mam takich gumowych rękawic, a wiecie, to po prostu...
Ja kupiłem takie cienkie.
Nie, nie. Zabrałam się za robotę bez tego. No i co, uwięzieni na balkonie? Córka uwięziła nas na balkonie. Jak ja ją zaraz pogonię miotłą. <laughs> Michaśka, no nie rób sobie jaj, no.
Te.
Ty. <laughs>
Ale to nie jest śmieszne.
Nie, teraz to ja mogę sobie siedzieć, bo to jest miło, przyjemnie, nie?
Nie, teraz to już masz nerwa powoli. O, idzie.
Nie, nie mam.
Nadciąga. A teraz się boi.
Oż ty mała! A dawać ją tu. <laughs>
Dobra, jadę kawę pić, bo właśnie mówiłem, że robię kawę. Ej, ale ktoś mi czekoladę schował. Nie wiem nawet kto.
Nie musisz gdzie jest.
Dobra, jest schowana gdzieś. O, piękna kawa. Popatrz, jaki piękny kubek tu leży. Patrzcie, co za żmija. No, dobra.
Popatrzcie, jaki piękny kubeczek. Idealny na ten klimat. Patrz, ty, ale baje.
Co?
Kubek jest twoją głową. I tu widzicie obiekt, który Marzena ostatnio przeżywała. To, co się tam działo. I co, jak tam?
No, działo się dobrze.
Jakie wrażenia?
Wrażenie jak zwykle piękne. Chodzi o sportowe wrażenia.
Wieje, nie wiem, czy mnie słychać.
Ale powiem wam, że i tak jestem zadowolona. Chodzi o siatkarzy. Także tak, to był finał Mistrzostw Świata.
Bo to był finał, nie?
Są wicemistrzami. Serdecznie im gratuluję. I no naprawdę dostarczyli przynajmniej mnie, bo ja bardzo lubię wielu, wielu emocji sportowych. Jako kibic to naprawdę już miałam stany <laughs> przedzawałowe. Ale no to jest fajne i gratuluję, postawa super, sportowcy na medal. No i faktycznie na medal.
A ja wam powiem, że jak Marzena oglądała niektóre części meczu, ja tam nie wiem, jak oni się nawet nazywają, bo ja tego nie śledzę.
Sety.
Tak, to słuchajcie, ona przełączała non stop telewizor. Ja mówię, co ty kobieto robisz? Ty patrzysz na mecz, czy ty co? Nie, bo ona się tak stresuje, że ona nie może tego widzieć, co się będzie działo.
Bo ja...
No czujecie to?
Nie, bo ja wiecie, dzisiaj trochę to przeżywałam.
Mój tata jak oglądał mecz, to on wyciszał głos, bo jego denerwuje to, co gadają. Nie no, słuchajcie, to jest porażka, <laughs> nie? No a myśmy dotarli na punkt widokowy w Katowicach przy Spodku. Tu nawet kiedyś byliśmy.
No to jest taki, wiecie, to jako punkt widokowy. To jest po prostu taki
No jest! Czemu? No tu widać ładnie panoramę Katowic. Tu masz Spodek, tu na C, tu masz rondo, no tu budynek stanął. Tu był kiedyś kolejowy, czy jakiś taki się nazywa, PKP budynek, a teraz wybudowali taki bardzo ładny. Tu jest centrum miasta, tu jest no, centrum kongresowe, nie?
biurowiec, nie?
To całe. Tam jest Filharmonia, dobrze mówię?
Tak, jeszcze za nami tam.
Nie, to nie jest filharmonia.
Tak, to jest Narodowa Orkiestra Symfoniczna.
O, właśnie.
No.
Tu jest muzeum i była kopalnia, tu osiedla. No i piękny widok na Katowice.
Taki typowo urbanistyczny, ale no piękny, no my z takim widokiem, wiecie, akurat żyjemy, urodziliśmy się tu, dorastaliśmy i starzejemy się też.
Ale on był inny kiedyś, ci powiem. I to inaczej wyglądało.
Tak, to zupełnie było inne tereny, zupełnie inna przestrzeń. Teraz tu się buduje, ja wam powiem bardzo dużo, biurowce, apartamentowce.
O, tu na przykład budują kolejny drapacze chmur.
Także ta architektura tego miasta też się zmienia, no ale myślę, że na lepsze.
Dobra, to czas iść dalej.
Idziemy.
A Marzenka znowu je, ale popatrzcie, co Marzenka je.
No i wyszło, że ja tylko tu jem w tym domu, ale nie, ja jestem dzisiaj testerem.
No ale wiesz co, taka rola jest twoja.
Powiem wam, że ta żółta papka to jest coś rewelacyjnego.
To nie jest papka, kobiety, to jest dżem.
Ja już wam powiem. To jest nasz domowy dżem, który zrobił Marek.
A tu są tak proste składniki, chociaż ja wam powiem, że jeden z tych składników nie jest moim faworytem, a to jest ta dynka. Ja wam powiem, ja nie lubię się z dynią. Ja nie lubię, nie umiem gotować dyni, nie umiem jej w przepisach wykorzystywać.
Nie?
Kiedyś robiłam krem z dyni, to wiecie, <clears throat> nie powiem. Wylądował gdzieś tam w otchłani, w ogóle był nie do zjedzenia. Także po prostu ja nie potrafię dyni przyrządzać, ale ten dżem, którego podstawą jest dynia, po prostu, no jest podstawą.
No nie, nie, nie. To słuchajcie, nie jest prawda. Podstawą są dwa składniki, dynia i jabłko.
No dobra.
Bo jest pół na pół, takie słuchajcie, pięknie jabłka, one wyglądają jak wiejskie, bo są wiejskie.
Ale naprawdę dżem wyszedł przepyszny. Przepyszny i taki nie jest słodki, bo wiecie, dżem to mnie się kojarzy z takim po prostu ulepkiem, no tak, ulepkiem cukrowym.
A no kupny.
Ale ten jest pyszny naprawdę i konsystencję ma super, bo te kawałki, dynia się rozciapciała, ale kawałki jabłka są takie wyczuwalne, to są takie, wiecie, kosteczki, ale to jabłko też naturalnie, wiecie, pod wpływem gotowania się rozgotowało.
No zostały.
No, jest naprawdę dobry. No, muszę Ci, Marek, tu pochwalić, że nie wierzyłam. Ja myślałam, że ten dżem z dyni i jabłka nie wyjdzie.
Nie wyjdzie.
A wiecie, jak w połączeniu z tym smakuje?
Ale słuchajcie, wam powiem, się okazuje, że w piekarniach nie ma łatwo kupić rogalika.
Rogalik. Oh. Nie, nie ma.
Ja dzisiaj, słuchajcie, zaliczyłem 6, nie, 4 piekarnie i w piątej dopiero kupiłem rogalik.
A wiecie, co jest zamiennikiem? Croissanty. No.
Polskie te...
Czyli dmuchane rogaliki.
no, rogaliki. Ale nie, to inne ciasto jest w ogóle.
To jest inne ciasto, to jest takie francuskie, a to jest ciasto drożdżowe rogaliko, w rogalik.
Rogaliko.
Także bardzo, bardzo dobre.
Słuchajcie, a żebyście nie myśleli, że to jest mucha tu. Czasami.
A zgadnijcie, co to jest?
A co to jest? To ja wam nie powiem, wpadajcie na TikToka Marzena i Marek.ety, gotujemy, tam się dowiecie, jak zrobić domowy dżem. No właśnie teraz nie wiem, jak to powiedzieć, dyniowo-jabłkowo coś tam, czy dyniowo-jabłkowy, także
Dyniowo-jabłkowy głównie, bo reszta to są jakieś składniki dodatkowe. Ale rzeczywiście tu Wam z czystym sercem polecam coś pysznego. I myśmy to akurat tu pokazujemy w odsłonie z rogalikiem, z pieczywem. Ale to można wykorzystać do różnych innych rzeczy. Z tym można zrobić fajne ciasto, tartę. To można wykorzystać do pancake'ów, do naleśników, do ryżu. No po prostu głowa mała.
do jedzenia łyżką.
Każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Ja właśnie, ale...
Dekoracja, popatrzcie, to jest wrzosiec. Już wiem, jaka jest różnica między wrzosem a wrzoścem.
No właśnie, to powiedz, Marek.
Nie, powiedz ty, bo ty kamera ładnie cię ujmuje.
Tak? Ja Wam powiem tak, my mamy teraz dwa wrzośce i jeden wrzos. I dzisiaj pani z kwieciarni nas uświadomiła i ja Wam to przekazuję. Wrzosiec to jest roślina jednoroczna. Natomiast Wrzos to jest roślina wieloletnia. I taka jest różnica między jednym a drugim, co Wam się bardziej podoba i co macie w domku, ale naprawdę, jakie to jest piękne. Dobra, to my sprzątamy, gotowanie się skończyło, TikTok nagrany, pyszny przepis wyszedł, także polecam Wam serdecznie. A to teraz widzę halloweenowy talerzyk.
No nie tylko talerzyk.
Marek? No nie tylko talerzyk.
Cała zastawa.
A, ja widzę, że tu kogoś już.
Poniosło.
Ale wiecie co? Normalnie już, oprócz tego, że Halloween, to już Boże Narodzenie weszło do niektórych sklepów. Naprawdę, głowa mała. Dobra, bo ja już chciałam jeść znowu. Sprzątamy.
Ale jeszcze jedno.
Co jeszcze?
Musisz mnie pokazać okazałości.
Tak?
Czy wy, słuchajcie, widzicie tą bluzę? Bo ja mówię tak. Wiadomo, że co niektórzy mnie rozpoznają z kolorowych koszulek. I teraz mówię Marzenie, wiesz co, jest problem, bo przychodzi sezon taki zimowy i co?
Nawet w komentarzach to piszą.
Gdzie ja będę, słuchajcie, zapylał po ulicy w koszulce? Ja, słuchajcie, wchodzę do sklepu, a tam taka bluza. Ja wam mówię tak, ona materiałowo jest średnia, nie?
No jakościowo jest, tak, ja też uważam.
Bo ona jest taka sztuczna. Ale powiem wam, kolor intensywny, no mega papuga. Nie? Marzenie się to nie podoba, a ja mówię bardzo fajne.
To znaczy,
Dzisiaj nawet tym wystąpiłem już na TikToku.
no to jest bardzo takie oryginalne, nie? No, każdy, no.
Takie oczojwalne bym powiedział.
Każdy lubi co innego, ja bym się w to nie ubrała. Ja, no akurat też nie za bardzo, bo ja ostatnio lubię, wiecie, kolor i znaczy monotonnie.
Marzena powiedziała, że woli kropeczki. Ja nie lubię jednolitego.
Ja lubię jednolity kolor, bez żadnych ciapek, gwiazdek i tak dalej, aczkolwiek różnie bywa.
Jednolity.
Dobra, także tyle w dzisiejszym vlogu. Ja tu stoję, jak wiesz, pani <laughs>
Z poprzednich, pamiętasz jak gotowałaś?
za biurkiem i teraz do klasy.
Nie, bo kiedyś to ty gotowałaś.
Tak, kiedyś gotowałam. A propos właśnie gotowania, na kanale Gotujemy zadajecie też często pytanie, kiedy będzie normalny filmik. Otóż no, te normalne filmiki to są teraz shorty, czyli takie krótkie przepisy, które jednocześnie są właśnie takimi filmikami. No, przestawiamy się, przestawiliśmy się i teraz właśnie w takiej krótkiej formie będzie dla Was przepis.
Słuchajcie, bo ja wam powiem tylko jedną rzecz. Ileś tam osób się pyta, czy będą takie normalne filmy, ale ja wiem, że wy wolicie krótkie filmy.
No właśnie o tym mówię.
I to jest właśnie, przynajmniej większość woli krótkie filmy, bo ktoś woli zobaczyć przepis w minutę niż patrzeć przez 10-15 minut.
Tak. Ale ja Wam powiem, ja sama się na tym łapię. Ja lubię coś szybko zobaczyć i coś, co przyniesie mi jednocześnie, jak gdyby, wiecie, to, co jakieś składniki, jak mam to zrobić i kwintesencja od razu, czyli już gotowy produkt. I nie muszę na to poświęcić 15 minut, tylko na przykład dwie i tak dalej.
A jakie dwie?
Nawet nie.
Minutę. Tylko tu jest, słuchajcie, zawsze problem, żeby dobrać Taki przepis, żeby go zmieścić w minucie i niekiedy, słuchajcie, ja się na tym łapię, że ja mam nagrane, ja bym musiał dać na przykład 2 minuty i jest problem.
Także Przepis.
I wtedy zaczyna się cięcie, nie?
Także szybkie, proste przepisy, ale sprawdzone, jak wiecie, gotujemy je i przekazujemy.
Tu zawsze możecie wpaść na Marzena i Marek i wtedy macie większy wykład na temat przepisu.
Tak. <laughs> I na temat przepisu, bo też tutaj o tym wspominamy. Dobra, dziękujemy za oglądanie vloga. Koniecznie dajcie łapkę w górę. Polecamy ten dyniowy przepis na dżem i widzimy się w następnym vlogu. To na razie, pa!